W Polsce toczy się głośne śledztwo, które budzi wiele emocji i pytań wśród obywateli. Chodzi o tak zwany konstytucyjny zamach stanu, czyli działania, które, według niektórych niezależnych sędziów, prokuratorów i prawników, mają na celu podważenie podstaw ustrojowych naszego kraju. Na czele tego postępowania stoi sędzia Przemysław Radzik, pełniący funkcję zastępcy rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych. Sprawa dotyczy m.in. premiera Donalda Tuska oraz ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, którzy zostali wezwani na przesłuchania w związku z poważnymi zarzutami. Przyjrzyjmy się bliżej, o co chodzi w tej sprawie i dlaczego budzi ona tyle kontrowersji. Premier Donald Tusk miał stawić się na przesłuchaniu w siedzibie rzecznika dyscyplinarnego sędziów sądów powszechnych, mieszczącej się przy ulicy Rakowieckiej 30 w Warszawie. Termin wyznaczono na 9 lipca 2025 roku na godzinę 10 rano. Jak poinformował sędzia Przemysław Radzik w rozmowie z telewizją w Polsce 24, premier został prawidłowo wezwany do stawienia się na przesłuchanie. Wezwanie wpłynęło do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów 12 czerwca 2025 roku. Niestety Donald Tusk nie pojawił się w wyznaczonym terminie i nie przedstawił żadnego wyjaśnienia swojej nieobecności. W rozmowie z dziennikarzem sędzia Radzik podkreślił, że brak stawiennictwa premiera nie zatrzyma postępowania. Premier został prawidłowo wezwany, ale nie usprawiedliwił swojej nieobecności, stwierdził sędzia, dodając, że śledztwo dotyczy bardzo poważnych kwestii związanych z funkcjonowaniem państwa. Zapytany o szczegóły śledztwa, sędzia Radzik wyjaśnił, że sprawa koncentruje się na działaniach, które mogą być uznane za próbę zmiany ustroju Rzeczypospolitej Polskiej oraz utrudnianie lub uniemożliwianie pracy kluczowych instytucji państwowych. Chodzi m.in. o Trybunał Konstytucyjny, Krajową Radę Sądownictwa oraz Sąd Najwyższy. Według sędziego Radzika w sprawę zaangażowani są zarówno politycy, jak i niektórzy sędziowie, którzy mieli działać wspólnie, by podważyć funkcjonowanie tych organów. Sędzia wymienił konkretne przykłady zarzutów. Wśród nich znalazły się m.in. blokowanie pracy Trybunału Konstytucyjnego, kwestionowanie legalności działań Krajowej Rady Sądownictwa oraz niepublikowanie wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Szczególną uwagę zwrócono na spotkanie premiera Donalda Tuska z sędziami i prokuratorami, które miało miejsce 6 września 2024 roku. Zdaniem sędziego Radzika, te działania mogą być uznane za elementy szerszego planu, który niektórzy określają jako konstytucyjny zamach stanu. Śledztwo nie dotyczy wyłącznie premiera. Już 11 lipca 2025 roku, również o godzinie 10 rano, na przesłuchanie został wezwany minister sprawiedliwości Adam Bodnar.
Sędzia Radzik zapowiedział, że przesłuchanie będzie dotyczyło szczegółowych kwestii, takich jak odwoływanie prezesów sądów powszechnych, rzekomo nielegalne powołanie Dariusza Korneluka na stanowisko prokuratora krajowego, a także angażowanie sędziów w pracę komisji kodyfikacyjnych podporządkowanych rządowi. Ponadto minister Bodnar będzie pytany o powoływanie tzw. rzeczników specjalnych, którzy, według sędziego Radzika, działają wbrew zabezpieczeniom Trybunału Konstytucyjnego. Dziennikarz telewizji w Polsce 24 Krzysztof Nowina-Konopka zwrócił uwagę, że w kontekście tego śledztwa pojawiają się spekulacje o istnieniu zorganizowanej grupy przestępczej. Zapytany, czy może wskazać, kto stał na czele takiej grupy, sędzia Radzik odpowiedział ostrożnie. Można już dzisiaj prowadzić takie rozważania, ale nie chciałbym tego robić. Celem przesłuchań premiera Donalda Tuska i ministra Adama Bodnara jest ustalenie szczegółów. Obaj panowie są częścią tego zakresu podmiotowego, ale na razie nie ujawnię więcej szczegółów. Sędzia podkreślił, że śledztwo ma na celu zebranie dowodów i wyjaśnienie, czy działania podejmowane przez osoby związane z tak zwaną koalicją 13 grudnia można uznać za próbę naprawy praworządności, która w rzeczywistości narusza podstawy konstytucyjne państwa.